Swoje nominacje zamieszczę w poście. A tymczasem pamiętajcie, żeby wpłacać pieniądze. Pamiętajcie, po co jest ta akcja. I lecimy. Rymy niedokładne rób nieczasownikowe. Radzi wujek Google, a ja myślę o niej. Zapomnieć nie mogę. Wrażliwa ma natura. Męczy mnie ostatnio. Wyczekuję jutra. Po co mi mówić, że coś jest nie tak, jeśli dokładnie wiem, czego mi brak? Jestem wysoko wrażliwy, to fakt. I nie przeszkadza mi, by nagrać ten rap. Strzelam z tych wersów, tat. Odcinam kupony jak głowy złych kat. Karabin w mordzie, robię boom bap. Sam siebie pytam, ile mam lat. Życiowe origami dziś rzuciło mi wyzwania bić. To nie jest przenośni nić, ja chcę tutaj z wami śnić. Nagrywać tych zwrotek kiść. Próbuję coś w rapie, pewnie mi nie wyjdzie, but I don't care, łapiesz? My self-esteem is very low. They've told me twice not to stand out of row, but have so much talent to show. Why to hide deep my sickness and flow? Just the next one in the line, but finally here's some time to shine. Ask me how I'm doing, I'm fine, but this is the life, I hope you don't mind. Dzięki. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście podczas tego wyzwania i pamiętajcie jeszcze raz, żeby wpłacać pieniądze w walce przeciwko koronawirusowi w Polsce. Miejmy nadzieję, że ta sytuacja niedługo się poprawi. Peace out.